Cześć, witajcie na kanale Q dwadzieścia jeden, ja mam na imię Paweł, witam Was w dwudziestym dziewiątym odcinku Q dwadzieścia jeden Audio News, czyli serii, w której opowiadam Wam o najciekawszych premierach, promocjach oraz ciekawostkach ze świata audio z ostatnich dwóch tygodni. Zaczynamy od razu od pierwszej premiery i jest nim nowy gramofon od Pro-Jecta o oznaczeniu Debut Evo dwa. Jest to następca modelu Carbon Evo, obudowę wykonano z M D F u, talerz z aluminium z tłumieniem T P E. Jeżeli chodzi o obroty, to mamy tutaj oczywiście trzydzieści trzy, czterdzieści pięć oraz siedemdziesiąt osiem. Ramię wykonano z włókna węglowego, a zainstalowana wkładka to Pro-Ject Pickit M M Evo. Oczywiście w zestawie nie mogło również zabraknąć osłony przeciwkurzowej. Debut Evo dwa występuje w bardzo wielu kolorach. Jest to biały, czarny, żółty, błękitny, zielony i czerwony, jeżeli chodzi o mat, biały, czerwony i czarny w połysku, a dodatkowo jest też wykończenie z prawdziwego drewna orzechowego. Debut Evo dwa już niedługo pojawi się u nas w salonie i jak przy każdym nowym modelu Pro-Jecta spodziewamy się bardzo fajnego przelicznika jakości do ceny. Najnowsza seria osiem od Cayina jest już u nas dostępna do odsłuchów. Na tą nową serię składają się takie urządzenia jak I D A C osiem, I D A P osiem oraz I H osiem. W skrócie jest to po prostu wielofunkcyjny zestaw słuchawkowy przeznaczony dla zaawansowanych. I H osiem to zbalansowany wzmacniacz słuchawkowy operujący w czystej klasie A. Oferuje on wyjścia sześć i trzy milimetra, cztery i cztery milimetra oraz X L R. Jeżeli chodzi o moc na wyjściu, to jest to do siedmiu watów przy trzydziestu dwóch ohmach w trybie Hyper. I D A C osiem to zbalansowany D A C, który operuje na najnowszej flagowej kości od A K M A. Mamy tutaj dwa tryby pracy, tranzystorowy oraz lampowy. Jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie, bo dostajemy praktycznie dwa D A C-i w jednym. Jeżeli chcemy bardziej neutralny przekaz, wybieramy tryb tranzystorowy. Jeżeli chcemy tą muzykę naszą troszkę podbarwić, to wybieramy tryb lampowy. I D A P osiem z kolei to odtwarzacz muzyczny pracujący na Androidzie dziewiątym. Na jego froncie znajduje się pięciocalowy wyświetlacz i mamy tutaj między innymi również Bluetooth pięć zero. Pamięć urządzenia wynosi sto dwadzieścia osiem giga, ale spokojnie można ją rozbudować poprzez zewnętrzny dysk aż do czterech terabajtów. Na uwagę zasługuje fakt, że mamy tutaj fabrycznie zainstalowany sklep Google Play, który pozwoli Wam na instalowanie aplikacji. Cały ten zestaw jest już u nas dostępny do odsłuchu, więc zapraszam wymagających słuchawkowców, ale jeżeli ktokolwiek z Was słuchał, y, modeli z oznaczeniem sześć, wie, że po ósemce możemy się dużo spodziewać. W tym miejscu chciałbym też przypomnieć o filmie, który pojawił się na naszym kanale w środę. Razem z Michałem tłumaczymy Wam, co to jest impedancja kolumny, czym jest skuteczność, czy w ogóle jest sens patrzeć na moc kolumn pasywnych oraz przede wszystkim na co warto zwrócić uwagę. iFi Audio pokazało dwa nowe urządzenia z serii Zen i jest to ZEN CAN trzy oraz Zen Blue trzy. ZEN CAN trzy jest zbalansowanym wzmacniaczem słuchawkowym, który jest w stanie oddać do dwóch watów mocy przy sześćdziesięciu czterech ohmach. Mamy tutaj możliwość wyboru poziomu wzmocnienia, technologię X-Bass Plus oraz X-Space oraz tryb do gier i filmów. Dodatkowo za jego pomocą możecie wysterować słuchawki wyposażone w przetworniki X MEMS. Jego cena wynosi dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Natomiast model Zen Blue trzy to najnowsze wydanie D A C-a Bluetooth. Za jego pomocą możemy zarówno odbierać, jak i wysyłać sygnał po Bluetoothie w systemie bezstratnym. Jest on wyposażony w najnowszy Bluetooth pięć cztery oraz kodek aptX Lossless. To urządzenie może też działać jako tradycyjny D A C dzięki wejściom U S B i S P D I F. Wisienką na torcie jest tutaj tryb niskiego opóźnienia, który pozwoli Wam oglądać filmy bez opóźnień. Cena wynosi tysiąc trzysta złotych.
Model ZEN CAN trzy jest już u nas dostępny, a Zen Blue trzy będzie dostępny w ciągu tygodnia. Zapraszamy serdecznie na odsłuchy. Pojawiła się u nas świetna promocja na naprawdę bardzo fajny zestaw. Jest to Audiolab sześć tysięcy A i sześć tysięcy N. Teraz zamiast sześciu tysięcy taki zestaw kosztuje cztery tysiące. O obu tych urządzeniach, zwłaszcza o sześć tysięcy A, mogliście już wiele razy usłyszeć na naszym kanale. Jest to świetny wzmacniacz w swojej cenie, oferujący dźwięk przyjemny, gęsty i niemęczący, jednocześnie mający dobrą dynamikę i dobrą detalikę. Streamer sześć tysięcy N natomiast operuje na platformie D T S Play-Fi, czyli mamy tutaj dostęp do Spotify'a, Tidala, Deezera, Amazon Music i tak dalej. Dostajecie tutaj zatem zestaw, który świetnie razem gra i bardzo ładnie razem wygląda. Jeżeli chodzi o oba te urządzenia, to one mają bardzo fajny przelicznik ceny do jakości, a teraz w tej promocji ten przelicznik jeszcze rośnie. A zatem jeżeli w tym momencie szukaliście zestawu wzmacniacz plus streamer i macie koło czwórki do wydania, koniecznie warto tego zestawu posłuchać. Najnowszy lampowy D A P od Cayina, czyli model N trzy Ultra, jest już u nas dostępny. O tym urządzeniu opowiadałem Wam już kilka tygodni temu. Jest to lampowy D A P, następca rewelacyjnego N trzy Pro. Największą zmianą jest tutaj to, że mamy tryb lampowy również po wyjściu zbalansowanym. Ja już swojego N trzy Ultra używam od kilku tygodni i powiem Wam całkowicie szczerze, że jest to urządzenie, które naprawdę dźwiękowo robi niesamowitą robotę. Kosztuje dwa i pół tysiąca złotych i jeżeli nie wymagacie jakiejś rozbudowanej funkcjonalności od swojego D A P-a i on ma Wam przede wszystkim grać, to jest to naprawdę rewelacyjna oferta. Jeżeli jesteście zainteresowani, oczywiście wpadajcie na odsłuchy. Ostatnio opowiadałem Wam też o najnowszych słuchawkach od HiFiMana o oznaczeniu Shangri-La Mini. Te słuchawki też już posiadam i powiem Wam co nieco, czego możecie się spodziewać. Ja swojego zestawu używam równo od tygodnia i jestem póki co zachwycony. Jest to granie mega, mega szybkie, detaliczne, oparte na bardzo dużej przestrzeni, ale nie męczące. Z uwagi na bardzo wysoką rozdzielczość ta góra nie jest męcząca, mimo że to zdecydowanie nie są ciepło i ciemno grające słuchawki, a jak na elektrostaty one potrafią naprawdę dobrze uderzyć na basie. Moim zdaniem Shangri-La Mini w swojej cenie to jest słuchawka, która naprawdę namiesza na rynku, zwłaszcza na rynku elektrostatów i jeżeli będziecie w przyszłości szukać wzmacniacza i słuchawek w okolicy dziesięciu tysięcy złotych, to zdecydowanie będzie warto się nimi zainteresować. Firma Triangle pokazała najnowsze kolumny aktywne o oznaczeniu Capella. Zostały one wyposażone w technologię automatycznej kalibracji. Wystarczy zrobić pomiar obszaru odsłuchowego za pomocą telefonu lub mikrofonu, a kolumny same się zestroją. Są to oczywiście kolumny podstawkowe, więc będą dedykowane do mniejszych pomieszczeń, ale warto tutaj zwrócić uwagę na design, który moim zdaniem jest spektakularny. Najbardziej mi się podoba kolor niebieski. Ja osobiście bym nigdy kolumn niebieskich nie kupił, ale trzeba oddać, że wyglądają świetnie. Cena tego zestawu wynosi dwanaście tysięcy złotych, więc zdecydowanie nie będzie tanio, ale po Triangle możemy się spodziewać dobrego dźwięku, bo jeżeli chodzi o wygląd, to już wiemy, że jest dobrze. Teraz przechodzimy do co dwutygodniowego przeglądu recenzji. Zaczynamy od testu F E Z Equinox na łamach portalu audio kropka com kropka p l. I tutaj cytuję: Equinox skłania się do delikatności i modelu obserwacji muzyki przez słuchacza niż do jej dramatycznego ożywienia, obecności i uczestniczenia w wydarzeniu. Nie jest nośnikiem wielkich emocji, ale pozwala przy muzyce wypocząć, również przy nagraniach słabej jakości. Drugą recenzją jest test słuchawek Sennheiser Accentum na łamach HiFi Class. Tutaj ponownie cytując, Accentum to słuchawki atrakcyjne brzmieniowo, nie są do końca neutralne, już bardziej spektakularne czy pokazowe.
Niemniej taka prezentacja wielu osobom przypadnie do gustu, przykuwając uwagę od pierwszych chwil odsłuchu mocnym basem i ciepłą barwą. A trzecią recenzją jest test iFi Audio Go Bar Kensei na łamach HiFi Zone. Nie mam wątpliwości, że iFi zrobiło kolejne, zaskakująco wręcz dobre urządzenie. I już tak podsumowując, różnica w takiej całościowej jakości dźwięku pomiędzy GoBarem a GoBarem Kensei jest na tyle duża, że może ona sama w sobie uzasadniać różnicę w cenie. I to by było wszystko na dzisiejszy odcinek Q dwadzieścia jeden Audio News. Ja Wam jak zwykle dziękuję pięknie za uwagę. Zapraszam z wszelkimi pytaniami do sekcji komentarzy na dole, a my się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.